Cześć, jestem zawiedziony, dlatego zostawcie łapkę w górę i suba. Nagrywam już chyba po raz dziesiątą próbę i mam nadzieję, że mnie słychać, bo jak mnie nie będzie słychać, to ja po prostu przestaję nagrywać z YouTube'em. Dlatego zostawcie łapkę, please, bo naprawdę już się wkurzam na to. No ale ostatnia próba, jak teraz nie wyjdzie, no to ja wychodzę. Mam nadzieję, że będą cięcia, bo się boję już, jak ten film będzie wyglądał bez cięć. Czemu ja mam Deadpoola? Nagrywałem ten. Glucio! Wezmę sobie Glucia, bo dawno Gluciem nie grałem. A Glucio to spoko gościu. Jak chcecie mieć, kurde, ten... Właśnie, bo Glucio widać, że zostawił łapkę w górę, bo jak się klika łapeczkę w górę, to jest taka zielona, nie, Jezu, co ja gadam, niebieska i Glucio jest niebieski i się cieszy. No i fajnie, no nie, no super, dlatego zostawcie łapy i subika oczywiście dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z filmami. Jedno ucho, dobra. Pan Glucio, jaki ty gruby jesteś, co ty jadłeś? Nie grałem dawno tobą, no to co, kurde, to nie znaczy, że masz tyle jeść, ty. Ty mały korniszonku jeden. Wysiadam, lecę se i wygrywam gierę. Mam nadzieję, że nie będę nominowany na Hot sixteen Challenge. Please. Mam nadzieję. Ale i tak nie umiem śpiewać, więc... Fajnie, no nie. Bo nie umiem śpiewać, ja. Tego. Tak przykro. Bardzo przykro. By był klapa, by była. By była taka klapa. Tego się dostał subika i łapkę w górę. Nie, co ja gadam na odwrót! No odwrót! Spamowanie, tak. Uwielbiam to, bo przed chwilą zespamowałem typa. Bo mnie oni spamowali. No chodź. Już się ciebie boję. Przepraszam, że jestem taki cichy, ale... Ale trochę się stresuję.
Ja się tak stresuję. No nie, no czaty, przecież to była tak ładna giera. Nie miałem taktikala, bo nie zabrałem od tamtego typa. No nie mogę jeszcze wyjść. Nie chcę obserwować. Halo! O, dobra. No Glucio, no jesteś taki gruby, no ale no to była taka fajna giera, bym mógł tak ją wykierować, no ale no niestety. Oczywiście nie robię wyzwań, tylko tak lubię lecieć na skaliste skarpy i zawsze tam teraz będę latał, bo to fajna miejscówka. No ale nie wziąłem tej pompy i nie miałem maców i to było najgorsze, bo mi się zabudowało i może jakoś bym wyszedł z tego. Ale nie wyszłem. A tak to wszystko będzie w porządku. Bardzo w porządku. Mam nadzieję, że Glucio się teraz postara w tej grze. Chociaż żeby się postarał. Halo, Glucio. Glucio! Odezwij się! O co chodzi? Jakiś sysek mi napisał. No, Glucio! Odezwij się! Odezwij się! No ty! O ty! Dobra, Drivera. Ja się poddaję, hop ma Drivera. Jak spotkam go, to ja się po prostu poddaję. To jest ulubiony mój kill-off. To jest I love kill-off. Co ja gadam? Jakiś głupek, no nie? Wy myślicie, kim ja jestem? Jestem psychopatą tak naprawdę. Nie żartuję. X D. X D, czemu ja to gadam? Przecież to jest takie ten... O, cześć. Co tam u ciebie? O, co tam u ciebie? Pinky Winky! Wiem, że to ty. No wiem, że to ty. Co na mnie krzyczysz? Nie krzycz na mnie. Ty. Pinky Winky będzie się na mnie odzywać.
Patrzcie, jaki noob. O, oglądacie pewnie jakiegoś nooba, no nie, na YouTubie, który, kurde, na, nie umie wbić sto subów, no nie. O, patrzcie! O, fajny kilof ma. Widziałem ten kilof, ale tak jeszcze tak, żeby ktoś mnie zabił z tego kilofa. Jezu, zabił. To... Fajne chłop ma połączenie. Podoba mi się ten plecaczek. Po... Podoba mi się skinek. Wszystko mi się podoba. Jezu, wiecie, co jest najgorsze, że ja nie wiem, ile będzie trw- film trwał. Bo nie pamiętam, kiedy ja zacząłem. Pinky Winky, pip. W ogóle kto oglądał? Dobra, nieważne. <laughs> Nieważne. Nie znam tej bajki. Zapomniałem, że ja jej w ogóle nie znam. Bo słyszałem imiona, ale ta bajka jest jakaś psychopatyczna i jej nie znam w ogóle prawie. Znam ich imiona, ale nie wiem, jak to się nazywa. I nieważne, dobra, nie, nie było tematu. No, mecefun to nie wiem, kto dał. A, no. Piszą o tym czymś. Czekaj, na wyląduj na... To się do mnie odzywasz, wyzwania lokalne. Ty, powiedz im coś, Glutek. No Glucio, no nie, no odezwij się, no weź nie bądź takim pyrtkiem małym. No odezwij się, no weź. Pompy mi zabrał. No Glucio, no nie oblazaj się, no ale no. Serio, znowu spamerka. Dobra, spamer. Halo. Okej, nie wnikam. Przedłużony film. Jak teraz nie wyjdzie, to ja po prostu kończę to. No. Bo Glucio się nie odezwał i patrzcie, jak się śmieje ten grubas zasrany, no. To wszystko przez ciebie, Glucio. Ty jesteś małym gluciem. Jeśli się urodził, a ja cię musiałam wychowywać. Ty, ty glutku jeden. Nienawidzę cię. Ty, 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 Dobra, zostawiajcie łapeczki w górę, bo się wygłupiam, no nie. Wiadomo. Ty, bo tak sam się zastanawiał i takie... Mam taki pomysł, ale wam go nie zdradzę na kolejny film. Zgadujcie sobie w myślach, jaki następny film będzie. Mówiłem. Nie no, kurde, szkoda, że nie mam komentarzy. Nie wiem, nie mam komentarzy, chyba że wy możecie pisać, a ja ich nie widzę. No czemu ja to klikam? Weźcie i coś powiedzcie, żebym go o nie klikał. Please. No, dzisiaj odcinek o Gluciu. Gluciu, zapytamy cię. Kim jesteś? Nie gadaj bzdur, no powiedz, kurdy, bo no patrzcie, Glucio się nie chce wydać. Glucio coś... Patrzcie, jak on się cieszy. <laughs> Galareta! <laughs> Myślałem, że ten dźwig się rusza. I czemu każdy mi zabiera pompę? Jak ktoś mi... No ty spamerze! Ojeju, co się dzieje? Spamerze. O nie! Ja gadam, że to są boty. Jak tu gdzieś koło mnie będzie bot, to ja... Spamereczka, jak oni spamowali, to jakby się widzieli, jak ja wcześniej robiłem próby, jak w nich spamowałem i prawie wszystko w nich wygrywałem, to teraz jak nagrywam, to nic, no nie. I pewnie teraz mi wszystko do dobrze wyjdzie, a ja mam, jestem słaby, no nie. A poza filmami, no nawet, nawet coś tam wychodzi, no ale mniej. Na filmach się czuję pewniej. Przez chwilę się tam... Dobra, taktykalek. Przepraszam, wolna pompa, ale jak zadajesz po trzydzieści H P, no to nie moja wina, że ja cię nie chcę. Glucio też... Glucio pije swoich braci. Ty, dy, ty, dy, ty, dy, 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 ty, dy, ty, ty, dy, ty, dy. Nie! Jakbyś do mnie strzelił. Patrzcie, jaki ze mnie parkurowiec. X D. <laughs> Jaki ze mnie parkurowiec. Taki śmieszny. Taki śmieszny pyrdek. Dobra, laserek. Laserek. Ty to nazywasz laserkiem? O ty chamie. Wal.
A ty bocie co żeś? Kończymy tego, ten odcineczek, wiem, nudy były, no ale niestety jak to takie boty grają oczywiście. No to kończymy odcineczek, do zobaczenia, cześć w kolejnym, witam, zostawcie łapkę w górę i subika, no ale no jak takie boty grają, to nie moja wina, siema!